Chłopaki.
Chłopaki, jak się wyłącza rękę?
Po prostu rusz się.
Ej, jak się wstawało?
No kurwa, czekajcie, chłopaki. Chłopaki.
Chłopaki, jak się wyłącza ręce? O dobra, odkryłem.
Ej, czupaki, bo jest ciężko. Da się to na VR-ze pograć?
Gdzie wy jest?
Po prostu idziesz
Gdzie wy
Kurwa,
do...
jesteście?
odejdź.
Czupaki, bo jest źle.
Jak się wstawało faktycznie?
Zostaw to.
R się wstaje, R.
Wracaj tu. Dobra, idę po patyki.
Zostaw to.
<laughs> Co to jest?
Kiedy otworzysz drzwi do klasy specjalnej, upośledzone dziecko próbuje spierdolić.
Dobra, chłopaki, jak mamy kamienie, to wszyscy musimy zbierać patyki.
Ej, czupaki, bo ja ręki nie mogę wyciągnąć. O, mogę już, dobra.
Patyk! Jak to?
Którego tu, kurna, pół... A ci napierdolę, czekaj. A ci pierdolę.
O, mam pierwszy patyk.
Ja mam pień pomocy.
Ej, kogo ja ci pierdolę.
Dobra, jestem zbyt upośledzony, żeby podnieść ten pień.
O, kokos, czekajcie, podniosę może. Może mi się uda.
Podniesiesz ten patyk, czy kurwa nie?
Kto?
No ty.
<laughs> Ja leżę, co?
Chłopaki, mam kokosa.
O kurwa, Kamil, zajmowałem.
Chłopaki. Chłopaki. Chłopaki, mam kokosa.
Chłopaki, gdzie jesteście? Ja się boję.
Czupaki, mam kokosa.
<laughs>
Nie!
Jak mam tego kokosa puścić, czupaki?
Kamil!
Trzymam go!
Kamień. Kokos.
Czupaki, jak mam go puścić?
Po prostu ten, lewy.
O kurwa, panowie, rękę mi wypierdoliło z nadgarstka.
Chłopie!
O, kamień.
O kurwa.
Mam kokosa.
To załóżmy, że tutaj będziemy składować patyki. O tutaj, o.
Chłopaki, gdzie wy?
Chłopaki, mam kokosa.
To daj tego kokosa. Pokażę ci coś.
Jak mam upuścić tego kokosa?
Daj.
O, upuściłem go.
Pa to. <laughs> To działa!
Co działa?
O, i pa!
Co jest?
I teraz mi o tak o pękł i go trzeba jeszcze raz zniszczyć.
Czupaki, macie kokosa. Macie kokosa, czupaki.
<laughs> Czemu? Czekaj, kto...
Kurwa, patyki zbierajcie, jebać kokosy.
Chłopaki, jak się wstaje?
Erka.
Joda, patrz to, patrz to, Joda.
R. R się wstaje.
Joda, patrz to.
Czekaj, już idę.
Kurwa, czekaj.
A nie, to Adam.
Czy upierdolone dziecko próbuje podnieść patyk?
Nie gadaj, że będziesz uderzać kokosy i zrobisz ogień.
O! O!
Kurwa, kokosowy ogień.
<laughs> To co ty robisz, <laughs> Adam? Jak się wstaje?
Chłopaki, nie mogę złapać.
R! R się wstaje.
O!
O R!
I kokos pękł. I wiecie jakieś kokosa?
Chłopaki, pomóżcie. Oczywiście, że E.
Bierzecie go do ręki, przykładacie go do mordy.
O kurwa, czupaki! Czupaki, patrzcie! Kurwa.
Kokos mi wpadł pod mapę.
Czupaki, patrzcie, patyk!
Co? Kuba?
Czupaki, patyk!
Patyk!
Gdzie?
Dobra, szukamy dalej.
Czupaki, czupaki, upuszczam patyk.
Więcej patyków.
<laughs> Czupaki, jest fajnie.
Czy to jest patyk? Jest mały, ale chyba się liczy jako patyk.
Kurwa, czupaki. Ja cię pierdolę, co tu się dzieje?
Oto kamień.
Generalnie nie sprintujcie za dużo, bo ten strasznie to zżera.
Tak, ubierajcie wszystkie kokosy i patyki.
Mamy 3 patyki już.
Żeby przetrwać noc, to potrzeba nam z 300 patyków.
Kurwa.
2 kamienie nam na pewno są potrzebne.
O ty, bo złapałem kokosa.
Mamy chyba. Mamy kamienie, nie?
Mogę go opierdolić?
Mamy, tak, mamy 2 kamienie. Tam, musisz go przyłożyć do mordy.
O kurwa, to będzie problem.
I wtedy musisz kliknąć E.
O kurwa, to ja może jednak na razie go nie jem.
O, mamy czwarty patyk.
Wy rozłupujcie te
To ja idę
kokosy.
Ja idę szukać.
rozłupywać kokosy, bo ja nie potrafię szukać patyków.
Ja idę patyków szukać czupaki.
Tylko zapamiętajcie, że to tu.
Kokosy też zbierajcie, bo to daje pragnienie i jedzenie.
O kurwa, zajebiste
Chłopaki! A nie wiem,
O, Kuba, tu są 3
czupaki.
tam to.
kokosy, pa.
Mogę jakoś tego bambusa ściąć?
Można.
Tak, ten bambus, coś z nim można zrobić, ale...
Mogę go złapać?
Na tym bambusie można zrobić taką prowizoryczną bazę, że stajesz na tym bambusie i nic cię zabić nie może.
Czekaj, ja to kurwa złapę, ja to złamę w pół.
No to kamieniem trzeba.
Patrz, ja to wezmę, złapę i złamię to w pół.
To ja idę łupać kokosy.
O kurde, skorpion. Czy to patyk, czy to wąż?
<laughs> Podnieś, zobacz.
Okej.
<laughs>
<laughs> Że cię upierdoli.
Taki, bo tu są skorpiony, są chyba żaby.
Żaby!
Żaby? O kurwa, frogi.
Jest też
Chłopaki, jak opuścić rękę?
jakiś gość też jest, Adam.
Kontrol.
Mam patyk, kolejny. Jeszcze, ale mam jeszcze...
Czupaki, patyków nie widzę. A nie chcę sprintować.
Patyki ciężko znaleźć chyba.
O.
Czupaki, patyków nie ma. Wzium.
I generalnie uważajcie, jeśli chodzicie po lesie, bo tam...
Ej, chłopaki, grzybka znalazłem.
Czupaki, mam chyba korę. Ej, czupaki, mam korę.
Generalnie uważajcie w lesie, bo tu tygrys gdzieś jest.
Jeden.
Czupaki, co się dzieje?
My z Kamilem jednego widzieliśmy.
Chłopaki, grzybka zjadłem.
<laughs> Halucynka?
Zjadłeś grzybka?
No.
O kurwa.
A na noc miałeś zostawić.
No nie, bo nie wiedziałem, czy można zjeść, więc chciałem sprawdzić, czy umrę.
A.
Ej, chłopaki, jak się rękę podnosiło?
Sabotujesz całą misję?
Chłopaki, jak się podnosiło tego? Rękę do góry.
O, mam patyk kolejny.
Scrollem.
A.
Patrz, co mam. Patrz, tu jest drugi grzybek. Kto ty jesteś? Wstań.
Grzybek mały.
Co podnosi patyk?
<laughs> Grzybek.
Kto podnosi patyk? <laughs> Kurwa, co ty robisz?
Kurwa, korę podnoszę. Podniosłem korę.
Patrz, tu jest grzybek.
To do mnie mówisz?
Co z tym mogę zrobić?
Czy do kogo ty to mówisz? Bo ja takie Monka S mam na mordzie.
Kuba, Kuba, patrz, przed tobą.
Co?
Za tobą.
Gdzie?
O, tu, pa.
O ty kurwa.
Podnieś tego grzybka.
Chłopaki, bo ja nie wiem, gdzie mieliśmy patyki składać przecież.
Halucynka?
Idź,
No.
Podnoszę grzybka halucynka.
idź, idź do brzegu, idź w którymś kierunku. Ja tu jestem.
On może być dobry.
Próbuję podnieść kokosa.
No on może? Może? On nie powinien być dobry?
Znaczy, jeden był dobry, ale był trochę inny od tego.
Panowie, mam grzybki.
Chłopaki, jak podnieść kokosa, bo jestem upośledzony.
Tak samo jak patyk, kurwa.
<laughs> A ja nie podniosłem żadnego patyka jeszcze.
Tak. O nie!
Czopaki mam korę i grzybka.
Ja widzę kolejnego patyka, już nie mam miejsca w łapach.
Czopaki, patrzcie, mam patyka i korę, znaczy korę i tego, i grzybka.
O, o, o.
Chłopaki, jest 15, a my mamy już chyba z 7 patyków, więc jest dobrze.
A kora też się liczy jako patyk?
Idź.
Kora?
Zjadłem.
No. Dobra, panowie, sabotuję rozgrywkę, będę jadł tego grzybka.
Nie wiem.
Dobry był.
Kto to jest? To...
Dobry był. <laughs>
<laughs>
Kurwa, mi rękę wypierdoliła. Ej, patrz.
Chłopaki, bo próbuję znaleźć ten dom.
A czekaj, to nie ty wróciłeś?
<laughs> Nie, to nie on.
No nie. O, wąż!
No to zjedz go.
No wiesz, jak się ciężko walczy z wężem? Kamieniem?
Zjedz węża.
<laughs> Ej, patrz.
Zjedz węża.
Walczyłeś kiedyś z wężem kamieniem?
Nie. Żyję w Polsce. W Polsce nie ma węży.
To.
Są.
Ej.
Filip, ja rozłupałem już kurwa dwa kokosy.
Amazon Box. Joda. Joda. Jodeł.
Czekaj,
Kurwa, odwróć się.
rozłupuję kokosa.
Chłopaki, już nigdy nie wrócę do domu.
Jodeł, odwróć się.
Czekaj, kokosa rozłupuję.
Ej, z ilu patyków się robi ognisko? Ze czterech, nie?
5.
Pięciu?
Tak, 5. Stakujesz na sobie te 5 patyki i kamieniami nawalasz w siebie.
Jodeł. Weź się odwróć. Patrz.
Ty?
Ta, poczekaj, patrz.
<laughs> O ty!
<laughs>
Chłopaki, bo ja nie wrócę do domu. <laughs>
Trudno.
Musisz.
No, jednego mniej.
No, próbuję.
Rozłupałem kokosa, pora na...
O kurwa, panowie, patrzcie, na drzewo wlazłem. Czopaki, patrzcie.
Czekajcie.
Czopaki. Czopaki.
Kuba, nie.
Gdzie jest Kuba?
Czopaki. Tutaj.
Gdzie Kuba?
Tutaj, czopaki.
Gdzie?
Tu.
Gdzie on jest?
Tu.
Gdzie?
Tu. Do góry.
Nie, nie mogę bardziej.
Do góry.
Nie mogę.
Uważaj, żeby nie nastąpić na kokosy, bo one lubią wpadać pod mapę.
To ja tu.
Wiem, już Adamowi już wpadł jeden.
I tutaj już przygotowałem
Gdzie on jest?
Tu na drzewie byłem.
kubkę na ognisko.
A tu na drzewo można się wpierdolić.
A ja mam kamienie.
A tu są patyki i jest ogień.
Chłopaki, bo obszedłem wyspę 3 razy już wokół i nie ma was. Nie istnieje.
To nieprawda, bo byś nas znalazł.
Patrz, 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 patrz.
Nie, nie.
O, widzę was, opuści!
Patrz, mam kryjówkę.
Dajcie mi szybko kokosa, bo się uduszę.
<laughs> Może bo się uduszę.
Gdzie jest Adam? O, jest Adam. To już rozpalać?
Nie, jeszcze nie. Ja rozpalę.
Czemu?
<laughs>
Tu jest przygotowana kubka na ognisko.
Bo wiem kiedy.
Resztę patyków kładź tutaj, gdzie te dwa leżą.
Chłopaki, ja sobie wezmę tego jednego kokoska.
Adam powie, co której godzinie.
Ja sobie jednego kokoska opierdolę.
Trzeba więcej kokosów.
Więc jednego kokoska opierdolę.
I patyków. Idźcie zbierać, póki możecie.
To ja idę tam.
Ale dobry kokos. Ja pizgam.
Zjadłem kokosa.
Chociaż 2 dni przetrwajmy, kurwa, proszę.
Adam. Adam.
Generalnie rozpalamy ognisko, kiedy <laughs> mąka jest. Kiedy temperatura spadnie.
Monka. Siema, Adam. Monka, siema. Siema, byku. Siema, byku żółwik. No ja wiem.
O, mam kokosa.
O, o, o!
Jo.
Chłopaki, wracajcie już do bazy.
Pierdolisz.
Okej.
Jak chcę ręce wyprostować?
Temperatura spada, rozpalaj ognisko.
Tak, już biegnę, znalazłem kokosa.
Chłopaki, ja chcę rękę naprawić. O, dobra. No spalaj to ognisko. <laughs> Daj ognia.
Daj kokosa.
Daj ognia.
Chłopaki, czekajcie, już biegnę. Żaba!
O!
O, udało się!
Chłopaki, żabę znalazłem.
Foja. Ale fajna.
To zabij ją, wiesz ile to jedzenia?
Ale to jakie tak...
Próbuję złapać.
Ty! Adam, jakie tekstury. Jaki lens flare.
Ej, rozłup to.
Ale giga kozak.
Chodź, dobrze, patrz, bierz to.
Chłopaki, ale giga kozak. Jaka zajebista giera. Kurwa, stary.
Nie, zgubiłem mojego kokosa.
Ze starym na plecach.
Kurwa, co ten kokos?
<laughs> Z Sentirem na plecach.
Próbuję żabę złapać.
<laughs>
Dobra, jej nie złapię.
Hej, Adam, co się stanie jak...
Temperatura ci jada spada.
Adam, co się stanie, jak wejdę w to?
Właśnie idę, Adam.
Co, Kuba?
Co się stanie, jak wejdę w ognisko?
Chłopaki, gdzie kamień?
Nie wchodź w ognisko.
A co się stanie, jak wejdę w ognisko? Albo jak wyciągnę patyk, poczekaj, wyciągnę patyk z ogniska.
Kto ma kamień?
O ty kurwa, kto mnie przesuwa? Chłopaki, poczekajcie, wyciągnę patyk z ogniska.
Nie wyciągaj.
Wyciągnę.
Kuba, ty idioto.
Ten co kurwa ogień zaklina.
Co jest Co to jest?
Kokos mi!
Co to było?
To tankowiec.
Kurwa. Chłopaki, ja się boję.
Generalnie tu jest ten dziwny koleś i ostatni raz, Kamil, pamiętasz go? Raz go widzieliśmy.
Chłopaki, ja się chłopaki boję.
Nas kurwa rozgromił.
Czekaj, a co was zabiło, jak ostatnio graliście?
Nie wiemy.
Nie pytaj.
O kurwa, chłopaki. On mi rękę wypierdala z ogniska. Czemu nie mogę złapać kijka z ogniem? Była bagierka, nie mogę się bawić w kurna króla ognia. Jezus.
Czemu ten tankowiec nam nie pomoże?
A w czym? A on nas widzi? Myślisz?
No myślę, że tak.
Widzi ogień.
Chłopaki, patrzcie, co mam.
Rozłupałem kokosa, pora na drugiego.
Co masz? Ale chodź, gdzie ty jesteś?
No i Adam, patrz, rękę włożyłem w ogień.
O, ile badyli!
Adam, patrz, włożyłem rękę w ogień.
Ile kurwa badyli zostało? 4 badyle są jeszcze.
Adam, patrz, włożyłem rękę w ogień.
A nie, 5. Czemu? Jezus.
Ale chyba będą znikać stopniowo, jak dobrze kojarzę.
Będą znikać stopniowo, ale ten, no.
Jezus, idę go napierdolić, tego tankowca.
Chłopie! <laughs> No nie.
No kurwa, już po nas.
Idę mu napierdolić.
<laughs> Mi się wydaje, że Filip jest lekko upośledzony, patrzcie na niego. <laughs>
Lekko chyba. Kinda upośledzone.
Musisz mocno. Filip, mocno.
Kurde, co jest?
Ej, dołożę do ognia trochę, czekajcie. Kurwa, tu.
Chłopaki, jestem upośledzony.
Gdy upośledzone dziecko próbuje spierdolić.
To już wiemy.
Chłopaki, będzie...
Ej, trzeba patyka chyba dorzucić.
No właśnie chcę to zrobić, poczekaj, ja to zrobię.
Chłopaki, on nie wie.
Ja to zrobię. Chłopaki, ja dołożę patyka, czekaj, tak.
Powąchaj.
O, ale kurwi.
To moja dupa. Pa, zaklinacz ognia.
Ile patyków zostało? 3, no. I wrzuć go tam.
Ogień!
Pa, jak włada.
Tylko tak powoli.
Wow.
<laughs>
Mogę teraz wyciągnąć go?
Nie, nie możesz.
Kurwa, wyciągnę go, patrz.
No nie, zostaw go.
Ja go wyciągnę.
To umrzemy.
No Marek, no.
Ja wam przysięgam, że ten chłop przyjdzie tutaj.
Co mu nogę odjebało?
<laughs> Jak ten chłop tu przyjdzie, będzie kiepsko, wam powiem.
Gdzie jest Kamil?
To mu najebiemy, panowie. Kinda będzie bite.
Gdzie jest Kamil?
O, żaba.
Kamil?
Kamila ucięło. Panowie.
Nie, ja ten. Ja tutaj eksploruję. Ja mogę.
Panowie, Kamila ucięło. A mogę sobie zrobić kurna pochodnie? Spróbować pochodnie.
Możesz, ale musisz mieć tłuszcz tego zwierzęcia.
Z żaby.
Jaka ja spróbuję.
Dokładnie.
Czekaj, ja kurwa zrobię pa, jako pochodnie zrobię.
Kurwa.
Pa.
Żywej żaby się nie da złapać w rękę.
Już to odkryłem, Kamil.
O kurde, jednak to nie działa w ten sposób. Patyka zmarnowałem.
A, czyli zmarnowałeś patyk.
No w sumie trochę dołożyłem do pieca.
Weźcie, nie dokładajcie.
To jak...
Jak zostanie jeden patyk, to dopiero dokładajcie.
To ja idę po patyki.
Kurwa, dopiero północ.
Kurwa, ja może jednak nie idę po patyki.
Kamil taki idzie, taki już zadowolony z siebie.
Patrz, pilnujcie temperatury.
Dobry plan.
Temperatura jest stabilna.
Kuba, nie chodź po kokosach.
A czemu nie? A kurwa. <laughs>
Bo już Kamil to mówił, i Adam to mówił, i... Kamil, i czemu kamień jest w piecu?
Puste kokosy wynoście tu do wody na przykład, żeby się nie mieszało.
Kurwa, pusty kokos.
Chłopaki, go jeszcze nie było. Na razie.
Wpierdolić kokosa, nie mogę.
Dostaliście achievement, że przetrwaliście jeden dzień?
O kurwa, krab!
Jeszcze nie.
Wąż!
Krab!
Wąż!
Skorpion!
Kamil, uciekaj!
Uuu!
Skorpiona złapę.
Gdzie ty, skorpion? O kurde, dwa węże!
No właśnie.
Patrzcie, ile skorpionów tu jest! What the fuck? Chłopaki, kamienie musi...
O kurwa, on mnie upierdolił! Panowie, on mnie upierdolił!
Macie kamienie? Musimy je zabić.
A jak?
Nie, nie, on mnie upierdolił.
Mogę oddać swój kamień?
Panowie, mnie skorpion upierdolił.
Daj mi ten kamień.
Pomocy.
Daj mi go.
Panowie, pomocy, skorpion mnie upierdolił!
Już. Czekaj, już.
Snake mnie ujebał.
Fuck, bo ja nie mam życia prawie.
Ja pierdolę.
Panowie, wąż mnie upierdolił. Weźcie mnie podnieście.
O, umarłem. No.
O kurde, zdechli.
Weźcie mnie podnieście.
Ja te...
Adam! Adam, ja się boję!
No chuj, możecie nas zjeść.
<laughs> Panowie, podnieście mnie.
Adam, ja się boję! A, dwa patyki zostały. Adam, ja się boję. Adam, wąż!
Dwa węże i skorpion.
Dwa. Co najmniej dwa.
O, trz.